Liverpool Arne Slota zaczął ten sezon z przytupem. Na ten moment The Reds są na pierwszym miejscu w tabeli, ale wydaje się, że największym zwycięzcą tego startu sezonu jest nie tylko zespół, ale też bardzo istotna jego część, to znaczy Ryan Gravenberch. Dlaczego ten zawodnik nagle stał się kluczową postacią w Liverpoolu, czy pasuje idealnie do stylu Arne Slota oraz dlaczego właśnie tak dobrze wygląda na starcie tego sezonu? O tym wszystkim dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim zachęcam Was do typowania wyniku niedzielnego spotkania pomiędzy Liverpoolem a Chelsea. Przypominam, niedziela siedemnasta trzydzieści, hit tej kolejki Premier League. A przechodząc już do tematu, warto wspomnieć o tym, że tak naprawdę Ryan Gravenberch w poprzednim sezonie był postacią, nie chcę mówić, że anonimową, natomiast z pewnością taką, którą powiedzmy spora część kibiców Liverpoolu się zawiodła. Tak jak widzicie, w lidze nie występował on zbyt często, często łapał jakieś epizody, które powiedzmy nie wnosiły zbyt dużo właśnie dobrego do gry Liverpoolu.
Tak jak widzicie.
To też nie jest tak, że on regularnie zawodził, tylko jeśli występujesz w takim klubie jak Liverpool, no to musisz regularnie pokazywać, dlaczego jesteś wyjątkowym piłkarzem. U Holendra tego nie było aż do początku tego sezonu, albo też nie było tego aż tak dużo. Natomiast od startu tego sezonu wydaje się, że wskoczył on na poziom wcześniej zwyczajnie dla siebie w Anglii niespotykany. Albowiem gdzie się nie spojrzy, wszędzie widać pochwały dla Gravenbercha. Naprawdę polecam Wam obejrzeć sobie kilka ostatnich wypowiedzi Arne Slota na konferencjach pomeczowych, no bo tak naprawdę na każdej wypowiada się on w samych superlatywach właśnie o byłym pomocniku Ajaxu Amsterdam i powolutku zaczyna mu brakować epitetów. Z tym, że właśnie pytanie, dlaczego tak dobrze wygląda to, gdy mówimy o postaci Gravenbercha. Tutaj wydaje się, że przede wszystkim warto docenić fakt, że ten piłkarz ma zupełnie inną pozycję względem poprzedniego sezonu i głównie to widać po heatmapach, to znaczy tak jak widzicie, on dużo częściej występuje zwyczajnie w środku pola. W poprzednim sezonie, między innymi w meczu z West Hamem, był on przyklejony głównie do jednego z boków boiska, w tym wypadku do lewego, natomiast oczywiście w zależności od spotkania mogło się to różnić. Gdy mówimy zaś o tym sezonie, tak jak widać, jest on postacią zwyczajnie centralną. I to powiedzmy, że pasuje bardzo dobrze do stylu Arne Slota, który, tak jak już mówiłem w wielu filmach, inspiruje się Pepem Guardiolą, chce, żeby jego Liverpool zabijał przeciwników podaniami, żeby kontrolował przebieg meczu w sposób nieco spokojniejszy, aniżeli ten uporządkowany chaos Kloppa i to widać nie tylko po statystykach, ale także po samych wypowiedziach piłkarzy. Tak jak widzicie, między innymi Curtis Jones już podczas presezonu zauważał, jaka jest ta największa różnica właśnie między Slotem a Kloppem i do tego stylu wydaje się, że postać Gravenbercha zwyczajnie pasuje dużo, dużo lepiej. Albowiem Slot często stawia na takie rozwiązanie, jak między innymi wciągnięcie przeciwnika na swoją połowę, a następnie szybkie wyjście spod pressingu, co jest kluczowe właśnie, gdy mówimy o tym systemie. Po pierwsze to są postaci pivotów, którzy umieją bardzo dobrze operować blisko siebie, ale także to jest mimo wszystko kwestia zwyczajnie tego, powiedzmy, wychodzenia spod pressingu jeden na jeden. I tutaj warto zwrócić uwagę między innymi na mecz z Bolonią, gdzie tak jak widzicie zespół z Serie A w Lidze Mistrzów podchodził do Liverpoolu tym pressingiem jeden na jeden, natomiast nawet jeśli coś takiego faktycznie się działo, bardzo często Ryan Gravenberch był w stanie jednym, nie chcę mówić, że kontaktem z piłką, bo nawet bez kontaktu z piłką, jednym balansem ciała odwrócić się i napędzić całą akcję. I koniec końców Liverpool niemalże z tego strzelił gola. Zresztą, żeby dobrze powiedzieć Wam właśnie o tym, jak wartościowe są takie nagłe zwroty z piłką Gravenbercha, można też przypomnieć sobie między innymi spotkanie z Man United na początku września, gdzie tak jak widzicie znów mamy bardzo podobną sytuację, to znaczy Van Dijk podaje do swojego rodaka, wychowanka Ajaxu i tutaj nawet jeśli teoretycznie jest ta presja jeden na jeden, no świetnie przyjmuje sobie kierunkowo piłkę Gravenberch, ucieka Kobiemu Mainu, a następnie podaje piłkę do Diaza po dość długim jej prowadzeniu. Natomiast też to prowadzenie przez to, że właśnie tak atletycznie zbudowany jest Gravenberch, zwyczajnie nie pozwoliło żadnemu z przeciwników go dogonić. Koniec końców w tej sytuacji Liverpool strzela gola, ta bramka jest odwołana, natomiast dobrze to pokazuje właśnie, w czym najlepszy jest były zawodnik Ajaxu Amsterdam, czyli wspomniany już Gravenberch. Arne Slot zapytany o główne różnice względem poprzedniego sezonu i na czym właśnie polega, powiedzmy, tak świetna forma Gravenbercha, odpowiedział, że on był pomocnikiem przez całe swoje życie i że nawet jeśli teraz gra nieco głębiej niż wcześniej, to nie jest aż taka różnica. Natomiast wskazał Arne Slot między innymi strukturę drużyny jako coś, co faktycznie pomaga Gravenberchowi korzystać ze swoich największych atutów, którymi niewątpliwie są między innymi kontrola piłki, utrzymanie się przy niej, krótkie podanie, także no właśnie prowadzenie piłki i to także widać po samych statystykach, to znaczy patrząc między innymi, no tak jak widzicie, czy to na podania, czy to na podania w pole karne, czy to na podania zdobywające, czy to na podania prostopadłe i tak dalej, w tym wszystkim Ryan Gravenberch jest zwyczajnie najlepszy albo w czołówce. Co więcej, patrząc na liczbę minut też w tym sezonie właśnie w Liverpoolu, tylko Virgil van Dijk jest blisko Ryana Gravenbercha, tylko, tylko Virgil van Dijk rozegrał każdą możliwą minutę obok swojego młodszego rodaka, zatem to pokazuje też, jak ważną postacią właśnie dla Liverpoolu jest Gravenberch. Nawet jeśli powiedzmy, że wytłumaczyłem w pewnym stopniu, dlaczego on jest fenomenalny z piłką przy nodze, no to też warto spojrzeć sobie na aspekty gry bez piłki, żeby zrozumieć, dlaczego jest postacią aż tak kluczową. No bo między innymi w poprzednim filmie odnośnie Liverpoolu, który wrzuciłem bodajże w poniedziałek, wspominałem o tym, dlaczego tak naprawdę ten zespół ma właśnie potencjalnie jakiś tam problem w pressingu. Dlaczego czasem jest tak, że Liverpool będzie musiał mierzyć się z przeciwnikami, którzy będą omijać ten pressing w sposób skuteczniejszy i korzystać właśnie z tego, że ten pressing nie jest idealny, nieco bardziej niż dotychczasowi rywale. Wskazałem tam ustawienie cztery dwa cztery jako w pewnym stopniu ryzykowne, no bo umówmy się, że właśnie ta przestrzeń za skrzydłowym często jest nieobstawiona, często można właśnie z niej w pewnym stopniu skorzystać, żeby wyjść z szybkim atakiem. Natomiast tutaj bardzo istotną funkcję pełnią dwaj środkowi pomocnicy, którzy nie tylko mają w takim systemie odpowiedzialność za krycie w środku pola, krycie tak zwane wertykalne, żeby właśnie na przykład doskakiwać do swoich kolegów z przeciwnej drużyny na tych samych pozycjach, ale także muszą odpowiadać horyzontalnie właśnie za te korytarze w strefach bocznych, aby potencjalnie tam dopadać do przeciwników i spowalniać ich ataki. Natomiast tutaj wydaje się, że także Ryan Gravenberch naprawdę wygląda imponująco, to znaczy patrząc z kolei na statystyki defensywne, tak jak widzicie znów, czy to zebrane drugie piłki, czy to na przykład wygrane pojedynki w powietrzu, czy to na przykład odbiory i tak dalej, i tak dalej. W tym wszystkim albo jest w czołówce ponownie Gravenberch, albo jest też najlepszym piłkarzem właśnie Liverpoolu. Co więcej, Arne Slot często zauważał, że jeśli jest coś, co zwłaszcza go zdziwiło w postaci Holendra, no to jest przede wszystkim to, ile on może biegać, że on cały czas biega, co pokazuje właśnie to, że on zawsze jest w stanie doskoczyć czy zaasekurować piłkarza, którego akurat ten pressing ominął. Między innymi mówił o tym już po pierwszym meczu w tym sezonie właśnie Arne Slot, wskazując na to, że musi się jeszcze rozwinąć na tej pozycji Ryan Gravenberch, to jasne, ale czuje się dobrze z piłką i może ciągle biegać. Dobry przykład tego, jak właśnie Gravenberch antycypuje tę postawę w defensywie, jest między innymi z meczu z Man United, gdzie tak jak widzicie Casemiro podaje piłkę do boku, natomiast tutaj dobrze ustawiony jest Gravenberch, odpowiednio się on przesuwa i następnie od razu rusza do przodu z piłką, właśnie wykorzystując to, że on kiedy faktycznie napędzi się z futbolówką, nie każdy jest w stanie go zatrzymać, a tak naprawdę tych piłkarzy jest bardzo mało. Podaje on do Salaha i za momencik Liverpool wychodzi na prowadzenie. To samo można było zaobserwować w meczu z Bolonią, gdzie tak jak widzicie skupia on na sobie dwóch środkowych pomocników zespołu Vincenzo Italiano, a następnie ucieka między nich i napędza atak Liverpoolu. Naturalnie przekonamy się, czy taka forma utrzyma się, gdy mówimy o Holendrze, natomiast bądź co bądź na ten moment wygląda on imponująco, zwłaszcza że w poprzednim sezonie wcale nie grał, a nawet jeśli występował, to nie na tej pozycji i na pewno te jego występy nie były aż tak przekonujące, a Arne Slot wydaje się, że odblokował właśnie Gravenbercha w Liverpoolu, no i na ten moment jak najbardziej zespół The Reds na tym korzysta. I nie będę kłamać, że też nie wrzucam tego filmu przypadkowo, bo wiem, że pewnie większość z Was ogląda to jeszcze przed meczem Chelsea-Liverpool, który będzie w najbliższą niedzielę, tak jak mówiłem we wstępie. Zachęcam do typowania wyników w komentarzach, a gdy mówimy już o tym spotkaniu, uważam, że to będzie starcie, gdzie będzie można obejrzeć dwie na ten moment najlepsze szóstki, czy dwóch najlepszych takich niżej ustawionych pomocników w całej lidze angielskiej. Mowa oczywiście już o Gravenberchu, o którym tutaj mówiłem, ale także o Moisesie Caicedo, czyli piłkarzu, który moim zdaniem naprawdę jest dość mocno niedoceniony, więc ciekawie będzie zaobserwować właśnie to starcie, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli nie, to klasycznie czekam na zażalenia w komentarzach. Trzymajcie się, siema!